Siemano, witajcie, z tej strony Adam, witam was w nowym odcinku zadaś na moim kanale. No i dzisiaj jest... No, zostaw mnie. No i dzisiaj jest w ogóle nowy update na Brookhewen RP, więc wam pokażę, jak on wygląda. Dlaczego oni mnie gonią, no. Dobra. Pierwsze, co dodali, to jest coś takiego. Nawet nie wiem, co to jest. Ale dodali jakiś rower dziwny? Nie wiem, ale też dodali taki rower. Dwie osoby normalnie na rowerze. Tego się już nie spodziewałem. Mogę zmienić. Ty! Ja myślałem, że zmienienie kolorów jest za Robuxa, ale to jest darmowe. Super. No w sumie na rowerach jest darmowe, ale na pojazdach jest płatne. Tamten to chyba jeździ z... O, widzisz? Normalnie można jeździć z jakimś typkiem, nawet go nie znam. I on też pedałuje. I mega. <laughs> Ej, mega <laughs> fajny rower. Albo też mamy... A chwila. Mamy też taki rower. Zobaczmy. Chwila, dlaczego mnie... Chwila. Ej, możesz wsiąść? Może! Może wsiąść! <laughs> Ty, czy wy to widzicie? On normalnie siedzi. <laughs> Ja pedałuję, on normalnie siedzi na tym bagażniku, czy na czym. I oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, bo lecimy po setkę. I nowa piosenka, dość cała historia. Premiera 22 marca chyba. Do zobaczenia. Nie.